Masz za dużo stresu? To jedna prosta technika hipnozy specjalnie dla Ciebie. Przede wszystkim to uczucie, które czujesz w tym momencie, stres, nerwy, poddenerwowanie, jakkolwiek byś tego nie nazwał, zlokalizuj to w ciele. Niektórzy czują stres bardziej w żołądku, w klatce piersiowej, gdzieś w gardle. Gdyby to uczucie miało mieć jakieś swoje źródło, miejsce w Twoim ciele, to gdzie by to było? Następnie nadaj temu uczuciu jakiś kolor. Z jakim pierwszym kolorem najbardziej Ci się kojarzy? Kiedy już masz ten kolor, nadaj temu jakiś kształt, symbol, jakąś formę. To może być koło, kwadrat, jakiś przedmiot, który znasz, coś, z czym najbardziej to uczucie stresu, lęku, niepokoju najbardziej Ci się kojarzy. Następnie przeanalizuj, jakie to uczucie byłoby w dotyku, z czego byłoby zrobione, z jakiego materiału. Może być miękkie, twarde, kujące, jakiekolwiek. I teraz, kiedy już masz te wszystkie rzeczy, skup się na tym miejscu. Możesz sobie nawet zamknąć oczy. Wyobraź sobie, że z każdym wydechem teraz to uczucie zaczyna się rozpadać na kawałki. Zaczyna się go robić coraz mniej i z każdym wydechem opróżniasz swoje ciało z tej emocji, z każdym wydechem przyjmując coraz więcej relaksu, rozluźnienia i odprężenia. I znowu, po troszeczku, wyobraź sobie, że to są jakieś drobinki i że to uczucie powoli z wydechem opuszcza twoje ciało. Z każdym wydechem i z każdym wdechem. Możesz dać sobie cztery pięć sekund na każdy wdech i na każdy wydech tak samo. Kontynuuj to ćwiczenie przez następne kilkanaście sekund, być może minutę, dwie i zobacz, jakie da Ci rezultaty. Koniecznie napisz mi w komentarzu, jak to zadziałało na Ciebie. Zostaw follow i widzimy się w kolejnym filmie.